rozwiązywania konfliktów, ale też stymulacji twórczego myślenia, twórczego rozwiązywania szeregu problemów. Ja mam takie doświadczenia swoje akademickie na Akademii Jana Długosza w Częstochowie, gdzie przed kilku laty wprowadziliśmy do systemu kształcenia na jednej ze specjalności właśnie taki szeroki program kształtowania umiejętności u nauczycieli. I wiem, że to się cieszyło sporą i cieszy po dzień dzisiejszy sporą popularnością i ma ogromne znaczenie, bowiem nauczyciel obok takiej wiedzy, powiedzmy, no właśnie wiedzy psychologicznej, jaką zdobywa na studiach, powinien posiadać również cały szereg różnego rodzaju umiejętności.
To może zapytajmy naszych młodych gości, jak to jest w szkole? Czy w szkole jest miejsce na to, żeby nauczyciel nauczył jeszcze czegoś psychologicznego, czy uczy tylko danego przedmiotu, który wykłada w liceum?
Myślę, że większość nauczycieli koncentruje się jednak na tym, żeby nauczyć swojego przedmiotu i to na pewno zależy od tego, jakim jest człowiekiem i na ile jego praca go faktycznie interesuje i na ile został nauczycielem z powołania, bo są nauczyciele, którzy faktycznie są w stanie nam przekazać coś więcej ponad przedmiot, którego uczą.
A jeżeli wyobrażasz sobie takie zajęcia z psychologii, które miałyby uczyć konkretnych umiejętności, te, o jakich mówił pan profesor, to czego byś się spodziewała? Chciałabyś w ogóle takich zajęć?
Myślę, że jeśli kogoś interesuje dany temat, to jest w stanie dotrzeć do jakichś zajęć poza szkołą. Natomiast w szkole na pewno by się przydały zajęcia, nie wiem, właśnie z radzenia sobie ze stresem albo z asertywności.
No właśnie, tutaj pojawił się ten element dobrowolności. Nie wiem, jakie są pani doświadczenia jako psychologa, kiedy różne rzeczy organizuje się w szkole, to uczniowie mają ochotę w nich uczestniczyć, czy nie bardzo?
Na początek chciałabym uściślić, że w naszej szkole nie ma osobnego przedmiotu czy lekcji pod taką nazwą psychologia. W niektórych ze szkół gości naszego turnieju tak było. Natomiast u nas rzeczywiście udział naszych uczniów w konkursie był ich dobrowolną decyzją i przypuszczam, że również udział w tego typu zajęciach psychologicznych, czy raczej ja widziałabym to jako warsztaty bardziej. Też wyobrażałabym sobie raczej jako decyzję tych osób, które są tym zainteresowane, czy czują, że potrzebują tego.
Jak pani szacuje, ile to procent mogłoby być, ilu mogłoby być tych zainteresowanych?
No 20%, 25%. W zależności też od zaproponowanych problemów, tematów.
A to jest dużo czy mało?
Moim zdaniem dużo.
Tak.
No właśnie, bo mnie się wydawało, że uczniowie jakoś tak bardzo gromadnie będą zainteresowani psychologią i tym, żeby psychologia była w szkole i żeby było tych zajęć jak najwięcej. Czy to tylko kwestia tego, że się gdzieś rozminąłem z prawdą? Ty na przykład chciałabyś takich zajęć psychologicznych w szkole?
To znaczy, no, ponieważ ja się tym akurat interesuję, to myślę, że byłoby to na pewno ciekawe i nikt nie może na tym stracić, tak? Żadna wiedza, której się nauczymy, gdzieś tam nie przepadnie, tylko jednak zostanie. A myślę, że takie zajęcia no, mogłyby się przydać wielu osobom, mimo że nawet one sobie z tego nie zdają sprawy. Wiele mogłyby się dowiedzieć, czy nauczyć nawet takich rzeczy praktycznych, przydatnych codziennie, tak? Właśnie radzenie sobie ze stresem, jakaś asertywność albo czy to jak przełamać pewne bariery.
No właśnie, i pojawia się ten wątek tego praktycznego wykorzystania psychologii. Państwo powiedzieli o tym, że to jednak zajęcia dobrowolne. 20-25% to dużo czy mało, panie profesorze, dla pana?
No, ja również uważam, podobnie tu jak pani psycholog, że to jest znacząca ilość osób. Natomiast przychodzi mi do głowy jeszcze jedna taka rzecz, którą chciałbym się podzielić tu, jadąc do państwa na spotkanie, sobie tak o tym trochę myślałem. Co byłoby ważne? To myślę, że ważne byłoby takie pojęcie, które trochę nie funkcjonuje być może, ale mogłoby się pojawić, jak kultura psychologiczna szkoły. Jak kultura psychologiczna szkoły. I no, nasycenie jakby życia szkolnego pewnymi elementami związanymi z psychologią.
Co to znaczy w praktyce?
Gdy myślimy o psychologach, to często myślimy o ludziach rozumiejących, rozumiejących innych. I oczywiście różnego rodzaju warsztaty, o których tu wspominaliśmy, byłyby rzeczą na pewno ważną, ale też inne elementy codzienności, sposób odnoszenia się do siebie, rozumienia pewnych problemów młodych ludzi, ale też przez młodych ludzi pewnych problemów ich nauczycieli. To jest problem empatii z całą pewnością, to jest problem jakiegoś konstruktywnego rozwiązywania problemów.
Ale czy to jest coś, czego możemy nauczyć?
No, można to kształtować. Ja myślę, że tak, zdecydowanie.
Można to pokazywać, prawda?
I ja sobie tak myślę, że szkoła ma, każda szkoła, a mam takie doświadczenia bywania w różnych szkołach, zauważyłem, że każda szkoła jest inna. I każda szkoła ma jakby swoją osobowość, swoją niepowtarzalność.
Z wyraźnymi cechami osobowości. Można zauważyć na przykład takie wyraźne cechy anankastyczne w szkole, a więc jakaś kontrola, pedanteria, nadmierna dyscyplina.
Kontrola.
Też są jakieś elementy narcystyczne czasem w szkole, to znaczy chęć pokazania się na zewnątrz bardziej niż dbanie o te wewnętrzne relacje szkolne. Ja napisałem nawet taką książkę Narcystyczna szkoła, więc jakby odsyłam do tego wątku. Wyraźnie można czasem coś takiego zauważyć. Ale gdy mówimy o osobowości szkoły, to możemy też powiedzieć o kulturze szkoły. Jeżeli kultura to jest całokształt takiego dorobku i materialnego, i duchowego, no, na kulturę to się składa, to myślę, że szkoły mają różne kultury i różne kultury psychologiczne, głównie mierzone jakością relacji, jakie są w szkole. Relacji między nauczycielami, relacji między nauczycielem i uczniem. I to jest jakby miara wartości szkoły, w sensie psychologicznym dla mnie, może jedna z miar.